Stomia to nie wyrok. Ze stomią można naprawdę dobrze żyć, robić praktycznie wszystko. Dzień dobry. Nazywam się Agnieszka Kachniarz-Petelska i jestem pielęgniarką stomijną w Białostockim Centrum Onkologii. Na naszym oddziale Colorectal Cancer Unit jest wykonywanych wiele operacji. Między innymi są operacje polegające na wyłonieniu stomii jelitowej u pacjenta. Moja rola zaczyna się praktycznie przed operacją już. Wspólnie z lekarzem operującym wyznaczamy miejsce stomii. Jest to bardzo ważny aspekt w późniejszej samopielęgnacji przetoki jelitowej pacjenta. Staram się dla pacjentów przekazać podstawowe wiadomości, jak mają samodzielnie zająć się opieką nad stomią. Samodzielność w tym przypadku jest bardzo ważną kwestią. Samodzielność równa się niezależność. Pacjenci często zrzucają ciężar obsługi stomii na swoje najbliższe osoby. Jest to oczywiście związane z wieloma kwestiami, strachem, przerażeniem, brakiem akceptacji przede wszystkim swojego ciała. Jeżeli pacjent pozna tajniki samopielęgnacji, zrozumie, że to jest po prostu rzecz bardzo ważna, która między innymi dowartościowuje daną osobę i pozwala na normalne funkcjonowanie. Pacjenci, którzy przekonają się do samodzielnej zmiany sprzętu, po pewnym czasie potrafią go zmieniać naprawdę bardzo sprawnie i szybko, co powoduje w nich poczucie zadowolenia i oczywiście tej prawdziwej niezależności w życiu. Stomia to nie wyrok. Ze stomią można naprawdę dobrze żyć, robić praktycznie wszystko. Można jeździć na rowerze, można nawet uczęszczać, korzystać z basenu, co dla wielu osób wydaje się to dziwne i takie niepojęte. Można pracować w ogródku, można nawet chodzić po górach. Pamiętaj, nie miej tego gdzieś. Stomia cię nie ogranicza.